Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ferytus, no a to jest kolejny odcinek z Freci Craft, dokładnie tak, chciałem już powiedzieć z Freciego Craftu, no ale w końcu myślę, że ja to będę nazwał Freci Craft. Dobra, ludziska, tak, tutaj mi się przepala Bone Leather, Bone Leather robimy tak. W ogóle czemu ja wam to wyjaśniam? Bo chcę po prostu, żebyście wszystko widzieli, co ja tu robię. <clears throat> Dokładnie tak. Więc tutaj się przepala i chcę zrobić sobie oto taki Big Workbench Backpack. Jest to plecak. Mam 12 skóry. Spoko, luz starczy, tam trzeba 8 na 1 backpack. Potrzebujemy crafting. Okej. Gdzieś tu był crafting? Nie, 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 nie. Musimy tam pójść. No i tak. Potrzebuję crafting. I zaraz wam pokażę, do czego służy taki plecaczek. Możemy sobie zrobić taką mniejszą wersję tego, ale możemy też większą. Ja wolę tą większą. Tutaj mamy tak. What? Szczerze, jeszcze nigdy tego nie miałem. What? Czemu to jest takie małe? Tutaj mamy crafting, miejsce na crafting, dokładnie tak, ponieważ ten backpack ma w sobie crafting table. Zastanawia mnie jedna rzecz, czemu on jest taki mały. To może sobie doróbmy jeszcze z... Sprawdźmy jeszcze ten mniejszy backpack z workbenchem. Oj, nie wziąłem tego chyba, nie? No, <laughs> trochę bez sensu, ale to taki szczegół. Ale cicho, nie było, tego nie było. Dokładnie tak. Po co ja w ogóle robię te plecaczki? Mam takich backpacków dużo w sumie, ale z crafting table nie mam. Po co ja je robię? Robię je po to, ponieważ wybieram się dzisiaj na taką dłuższą wyprawę na kilka odcinków. Aha, to jest jeden pasek, a to są dwa. Okej. Nie mam pytań. Myślę, że tyle w sumie nam wystarczy. Nie potrzebuję jakiejś zjawiskowej ilości, tutaj sobie pozostawię. No i co? Może bym się przespał. Tak na dobry w sumie moment. Ale wiecie co? W dzisiejszym odcinku wybierzemy się oto w tamtą stronę. W ostatnim odcinku właśnie skończyłem... Właśnie ostatni odcinek skończyłem w tamtym oto miejscu. Więc dokładnie taka wyspa, wiecie, kojarzycie to miejsce. Prosiłem was o zadania, bardzo serdecznie dziękuję. Pisaliście bardzo dużo zadań. Jestem z tego powodu niezmiernie wam wdzięczny. I które z tych zadań sobie dzisiaj wykonamy? O, zombie jakiś tam sobie idzie. No i tak, powróciłem sobie między odcinkami do domku, specjalnie, żeby sobie skraftować to coś, odłożyć itemki i wziąć tylko smoka. Otóż, ja mam taki plan, że oprócz tego, że się tam wybuduję na tych wyspach, nazwałem to Jamajka, bo w sumie to tak nie wiem. <laughs> Nie wiem w ogóle, czy się tak pisze Jamajka, <laughs> nie wiem, ale dobra. Po prostu Pomysł mi taki wpadł do głowy, że tam się osiedlę, nie będę miał żadnych itemków, znaczy żadnych itemków, oprócz łóżka i tych dwóch backpacków i tego smoka. Tego smoka nie będę używał, bo w sumie po co, nie? Jak ja będę cały czas tam urzędował, że tak powiem. Dobra, więc jesteśmy na tej Jamajce. Szczerze, będzie trzeba tu jakoś wszystko oświetlić. Tutaj już mam crafting table. No i co? Jako pierwszą rzecz to sobie może prześpimy tutaj, ponieważ chciałbym mieć tu jakiś tak, jako taki checkpoint, tak? <clears throat> No i co? Pisaliście takie zadania, ja sobie tu luknę akurat jak śpię, tak szybciutko, szybciutko, wybaczcie, że nie jestem przygotowany, ale po prostu nie włączyłem sobie tego wcześniej. Okej, tutaj już wyłączę, żeby nie było później słychać odcinka. Tam, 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 tam. Frecicraft, dokładnie tak. W ogóle miałem problem z tą nazwą, bo na miniaturce napisałem Frecipak i musiałem to jeszcze poprawiać później. No i tak, tutaj są różne wyzwania. Któreś sobie z nich zrobimy. Ale najpierw chciałbym tutaj ogarnąć jakieś pole. Wiecie co, żeby mi te waypointy nie przeszkadzały, to ja sobie je disabluję. Aha, jeszcze takie pytanie, czy te shadery wam odpowiadają, bo według mnie tak. Mam 30 FPS-ów w Minecrafcie, więc to jest odpowiednia liczba, ponieważ i tak w większej ilości mi to nie nagrywa. Dobra. Znaczy, nie no, wy to oglądacie w 30 FPS-ach i tak, i tak. Dobra, więc teraz moje pytanie. Czy chcecie, żeby takim oto shaderach to nagrywał? Wiecie co, chcę tu fajnie to rozplanować. Tutaj będzie gdzieś moja baza. Na razie mamy takie prowizoryczne coś z łóżka. Może najpierw jakieś zadanie, nie? O lol, tam są cobblestone'owe golemy. Czekajcie chwileczkę, dodam parę modyfikacji, także tutaj się nie zdziwcie, jeśli jeszcze coś będzie nowego. Dobra. Wyzwanie od Kacpra Kowala, spróbuj przyjrzeć surowe żarcie. Tego raczej nie zrobię Kacprze Kowale teraz, bo nie mam w ogóle żarcia. Dzięki, że nazwałeś ten mój magazyn, że jest przepiękny. Tutaj Olo te napisał zadania. Jeden z... Aha, i zadania, które się będą wyświetlały, to je będę akurat realizował. Te, które czytam, to niekoniecznie się będą wyświetlały, tylko te, co będę robił. Więc tutaj wyzwanie od Kacpra Kowala, żeby jeść surowe mięso odpada, ponieważ właśnie tego surowego mięsa w ogóle nie mam. Zbuduj lepiankę z dirta oraz łóżka i przejdź tam 3 Minecraftowe dni. Pójdź do Battle Towera z samymi drewnianymi itemami oraz twoją zbroją i przeżyj. Wiecie co, ja sobie utrudnię to wyzwanie, ponieważ ja sobie zrobię same drewniane itemy. Czy ja mogę zrobić drewniane <laughs> zbroje? To chyba nie. Ale no co? Zaczynamy tak jakby od początku generalnie. Aha, i co do tamtej starej bazy, to ja tam będę powracał so ludzie spokojnie, jak coś tutaj będę powracał do tych baz, nie bójcie żaby. Dobra, więc zrobię sobie toporek. W sumie ciekawe wyzwanie, Olo, więc chyba sobie je zrealizuję. Znaczy zadanie, żeby pójść do Battle Towerów na tym odcinku. Tutaj będę sobie sadził te palmy, ponieważ nie chcę, żeby mi tutaj ten teren właśnie tak wylesiał, czy jakby to <laughs> nazwać. Ja nie chcę go wykarczować, tak? Ja chcę, żeby on był Żeby on był taki fajny, naturalny, jaki był. Dobra, tutaj coś, nie, tu jakiś kruczek. <laughs> Okej. Dobra, nie mam już żadnej sadzonki palmy. Dobra, więc tutaj chciałbym sobie zrobić w tym momencie jakąś skrzyneczkę. Dokładnie tak. Schować tutaj potrzebne itemki i zrobimy sobie takie moje pytanie. Jaka jest najprostsza zbroja, jaką mogę zrobić w tym momencie? Armor. <laughs> Nie, nie, co ja robię? Na przykład chestplate, tak? Chestplate. Czy to z błota? Nie no, błota to ja tu nie widzę. To jakiś brąz. Gnat, brąz. Wiecie co, to ja bym sobie w sumie nawet wykopał. Tak na szybciora. Wiecie, zaczynamy tak jakby od początku. Myślę, że to jest całkiem fajny sposób, nie, sposób, pomysł. Więc tutaj nie wiem, czy go popieracie, czy nie. Ale według mnie jest całkiem okej. Aha, i trzeba było wykombinować jakieś żarcie. Więc tutaj też się przydałoby tym zająć w pewnym momencie. Aha, no i całe drewniane itemy. W drewnianych itemach tam mam pójść, no tak. Ale potrzebuję też zbroję, więc tutaj muszę wykopać kamień, żeby wykopać to żelazo. Fajnie, że mi się trafiło. Tutaj coś pływa wrednego. Chociaż wiecie co? Mógłbym sobie utrudnić to wyzwanie i pójść <clears throat> z samymi drewnianymi itemami bez zbroi. Aha, tam jest krówka, dobra, więc sobie ją zabijemy. Wiecie co, powinienem sobie poradzić, ponieważ mam te dwa paski życia, więc tutaj myślę, że nie będzie z tym problemu. I co do tutaj farmy byśmy mogli zrobić zwierzątek, ale najpierw to w tym momencie to ja potrzebuję jedzenia. Okej, no tyle mi wystarczy. Gdzie tu jest jakiś Battle Tower? Wiecie co, ja bym sobie potrzebował wydobyć węgiel, żeby zrobić pochodnie. Mrówka? To jest ta mrówka? Nie, to nie jest ta mrówka. Co myślałem, bo ja nie mam tej modyfikacji, jakby ktoś nie wiedział. Tutaj rzucę. Dobra, nie, nie robię. Nie robię pochodni, jakoś to przetrwamy. Dlaczego chciałem zrobić pochodnie? Dlaczego nie rozwalasz spawnerów, Ferytus, od razu? Ja chcę po prostu zrobić tak, iż chcę sobie zachować ten Battle Tower i zrobić później z niego ekspiarkę. Myślę, że to jest całkiem okej pomysł. No wiecie co, tu jest drugi Battle Tower. To są Blazy, więc wiecie co? Pójdziemy do tamtego Battle Towera. Z tego sobie zrobimy chyba ekspiarkę. I w tym będziemy rozwalać spawnery, bo ten jest w sumie bliżej, więc w sumie warto według mnie. Patrzcie, jaka tu fajna górka, nie? Fajne to wszystko wygląda. Dobra, więc wbijamy o tutaj. Wiecie co, chyba się nie opłaca mi sprintować. Już jakiś przeciwnik.
Aha, no i z drewnianymi itemami, tak? Czyli te itemy, które tam dostanę, to jakby nie mogę ich używać, jakby jakieś miecza dostałem, nie? Chyba na to wychodzi. No postaram się ten challenge wykonać. O nie. No wiecie co, z dwoma paskami serduszek to powinno jakoś wyjść. Ale wiecie co, bym sobie dorobił parę tych narzędzi tutaj, bo naprawdę może być kiepsko. Więc tutaj się zabarykaduję. I chyba pominąłem... Co to było? I chyba pominąłem ludziska. O, żarełka nie mam. Kurczę, będzie ciężko, no ale dobra, myślę, że dam radę. Ło! Chyba pominąłem Arcane Stone. No nie wiem, co to w sumie jest. Cały czas to mam. Okej, cały czas to dostaję i... Znaczy, ja wiem, że z tego można zrobić bodajże... Weźmiemy sobie jeszcze kilo na zapas i zbierzemy to, bo nie chcę tutaj sobie zaśmiecać światu. Wiem, że z tego można zrobić fajny miecz, ale niestety musimy jeszcze parę rzeczy przed tym dostać, więc dobra. O, tutaj musimy się włamać do nich. Jakimś cudem. A, gin, gin, gin. Gin, głowa szkieleta nam wypadła. No spoko. Aha, czy ja zebrałem... Wow, co ty masz na głowie? Czy ja zebrałem stąd itemki? Nie, nie zebrałem. No Ferytus. A tam są itemki? Nie, nie ma. No, siema, was będę tutaj tak bił. Wiecie co, żeby to było jakoś sensowniej, to sobie tu podłożę kamień. No dobra, gincie, gincie, gincie. Wow, wow. Aha, i co do muzyki, którą używam. O ty kurde, frajerze. Jak się szczaiły, patrzcie się. Jakie trole. W sumie zawaliłem, mogłem sobie wziąć to surowe mięso i bym je jadł cały odcinek. I bym miał wyzwanie od Kaspra Kowala zaliczone. Aha, no i co do innych wyzwań, to dziękuję wam bardzo. Nie przestawajcie ich pisać, bo być może w którymś odcinku wasze wyzwanie się pojawi. No i co? Tylko muszę się postarać bardziej na kolejny odcinek, <clears throat> ponieważ tutaj się nie przygotowałem za bardzo. Chciałem od razu na żywioł nagrywać, od razu bez przygotowania. Dobra, wiecie co, z tym żarełkiem jest kłopot. Wiemy, jak one tam dziwne dźwięki wydają. Wiecie co, ja mam sposób na Battle Towery, który wam mogę bardzo fajnie zdradzić. Bardzo fajnie zdradzić, what? Tutaj... Wiecie co, jeśli chcecie się jakoś szybko w miarę pozbyć <clears throat> delikwentów z góry, a raczej spawneru. Oj, to się załatwiłem. Albo chcecie jakoś szybko itemki zdobywać, to wystarczy...
No nie wystarczy, bo <laughs> Ferytus coś ci nie wyszło. Ale jeśli chcecie się pozbyć w łatwy sposób spawnera, to wystarczy tak rozwalić. Oto z dołu, tylko... A, dobra. Idealnie. Kurde. Uważajcie, bo z skrzynki idzie zlecieć. Łatwo, okej. I poradnik, jak przechodzić Battle Towery. No ja tak często przechodzę Battle Towery, więc... Tutaj, wiecie co, to żarełko by się przydało ogarnąć. Więc tu w ten sposób zejdę, bezpieczniej. Aha. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Ucieczka, ucieczka, ucieczka. Dobra, przydałoby się jakieś jedzonko. Nie. La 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 la. <clears throat> Czy uda mi się to bez zginięcia załatwić? No come on. Czy ja tam widzę? Świnki. Jej, kocham was, świnia. Świnia, cześć, świnia. To jest głupi pomysł, że iść na Battle Tower bez jedzenia. Cześć, świnko. Kocham cię. Dzięki. Dzięki za mięsko, ale ono mi nic nie da w sumie. Mogłem je przepalić. Dobra, trzeba znaleźć jeszcze więcej mięska. Mięsko, mięsko, mięsko. Czy słyszałem krówkę? Taki tupot, nie? Krówki wydają. Tam widzę kaczuchę. Więcej kaczuch. O, to spoko. Dawaj mi mięso, kaczko. W ogóle śmieszna sprawa, bo jak tak oglądałem niektóre let's playe czasami, to ludzie mówią... Nara. To ludzie nie mówią nara, tylko ludzie mówią: co ty masz na głowie? Who's that Pokemon? It's chicken! Dobra, nieważne. To suchary. I mówią na kury. Na kury. Śmieszna sprawa. Mówią, jak to tam, na kury mówią kaczki, więc mnie to śmieszy czasami. Ale no co, no i kto tam się będzie czepiał, nie? W sumie. No taka drobnostka, więc nie ma się co czepiać według mnie. No ale dobra. Tak samo jak ktoś ma Mo Creatures i mówi jakieś, nie no, mnie zawsze śmieszy, jak ktoś mówi jakieś, nie wiem, na przykład na strusia powie kaczka, <laughs> nie no nie. Z przesady, no nie wiem, na jakiegoś moba powie zupełnie inną nazwę, nie? Czy ja słyszę krowę, czy co to tu chodzi? Co to tu chodzi? Co tak hałasuje? No nie mam pytań. Wiecie co, ja bym sobie to przepalił, ponieważ zawsze więcej trochę mięska to da. I się prześpimy przy okazji. <clears throat> W sumie tylko schować itemki. Całkiem myślę, okej pomysł. I dorobić tych kamiennych mieczy.
<laughs> Od razu to normalnie dużo ich porobimy. Okej. Trochę zawaliłem, że sobie mięska nie wziąłem. No trudno. Jak survival, to survival, nie? A prześpimy się za ten czas. Fajnie nam świeszcze dogrywały. Ja lubię w sumie. O i muzyka z Minecrafta. Nie, bo ja wgrywam swoją, więc bam. Bam, bam, bam. Okej. I ty. Dobra. Życie się generuje, regeneruje i... Kurczę, strasznie dużo centaurów. Szczerze tak sobie pomyślałem, że fajnym pomysłem by było ogrodzić sobie tą wyspę, jak już coś, jakąś tutaj bazę zrobię, nie? Znaczy ja tak mówię bazę, bazę, ale jakiś domek pewnie, wiecie? Zrobię. Jakim sposobem się tu przedostać? No ale myślę, że takim będzie w miarę bezpiecznie. Albo i nie! Tam pływają te. O właśnie, one dawają ryby. Dobra, nieważne, nie? Ja je zostawiam. Sorry, ale ja z nimi nie chcę walczyć. Ale to mięsko nie będzie tak źle, bo tego mięska postaram się troszeczkę zaoszczędzić i zjadać dopiero jak będę miał większą ilość głodu czy coś do zregenerowania, więc dobra. Okej, idziemy tutaj. Nie atakuj mnie, kocie. Dziki kocie, dziki kot, dzikie koty. Czy ja dobrze idę? <laughs> Nie! Gdzie ja w ogóle wlazłem? Bek. O, tam jest więcej świn. Uuu, świnie, świnki. <laughs> O, <laughs> połamała nóżki. Jaka szkoda. Dobra. Wcale tego ironicznie nie powiedziałem. Zauważyłem, że dużo osób, znaczy dużo osób, no często się zdarzają jakieś skiny w Minecraft zwierząt. No sam jestem fretką, nie? Na przykład Mandzio ma tam krowę, Asper ma tam świnkę. No i jakoś tak się później kojarzy te osoby z tymi mobami, nie? Mówi się, o, Mandzia tutaj wydoje czy coś. Albo, nie wiem, na przykład jak jest świniarka na hardkorze albo coś w tym stylu, to aspyarnia. Co? Dobra, nieważne, ja już bredzę. Ale nie no, takie wiecie, takie te osoby sobie zrobiły taki znak rozpoznawczy, można powiedzieć, tak według mnie, nie? Całkiem sprytne. Nie powiem, no ja jestem taki kojarzony bardziej z Fredką, nie? Tak mi się wydaje bynajmniej. Ja słyszę kurczaka na górze? What? Kurczak, a to jest dead chicken i on daje... Kocham cię, kurczaku. O, mięsko. Nie, no teraz to już jesteśmy. Super. Zjem sobie tego surowego. Dobra, jest dzień. Dzień frajerze. Dobrze, że one mnie nie zatruwają w ogóle. Cieszę się bardzo z tego powodu. Nie bij mnie w dupę. <laughs> Dobra. No, jakieś syfy generalnie. Nic fajnego. Pozdobywamy w ogóle level na tym Battle Towerze. Okej, siema. Aha, no i co do bossa na górze, to on jest dezaktywowany, więc tutaj ten w ogóle drewnianymi temami byłoby ciężko pokonać, ale mam jakąś czapkę odblokowałem, ale mam szczerze sposób na golemy w Battle Towerach. Raz pamiętam, tak się fajnie mi go zbagowało. No serio, ja go rozwalałem tak dużo, a ty tak długo.
O, treasure map. To jeszcze możemy na koniec tego odcinka właśnie sobie to zwiedzić. Dobra, dostaliśmy fishing rod. Nie no, ja jestem z tego powodu bardzo zadowolony, ponieważ będziemy sobie mogli łowić rybki. No, a ryb... Wiecie co, nikt nie zwraca tak za bardzo na ryby uwagi w Minecrafcie, a w sumie to jest szybkie źródło pożywienia, że tak powiem. No, tu nic nie ma. A czyżby na górze coś było? Tam, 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 tam. A tu boss. <laughs> Nic nie ma. Ja chyba sobie ostatnio w ogóle to skradłem, nie wiem, prawie spadłem. Czy da się stąd zlecieć jakoś? Wiecie co? Tu nie ma wody. A jest woda. Czy tam? Co ja bym zaryzykował? Zrobimy takie YOLO. Double jump. Uhu! Luzik. Easy, easy, easy. Chciałem do tego jeziorka skoczyć, bo nie byłem pewny, ale dałem radę do rzeki. O kurczę. To są te całe wodne stwory. Ja ich nie lubię bardzo. Jeszcze ja mam drewniane itemki, to... Wiecie co? Zadanie od tutaj... Poczekajcie, jeszcze sprawdzę. Jeszcze się upewnię na 100% od Olote. Numer 2 zadanie. Mamy jako zaliczone. I tak, przeżyłem to spotkanie z tym Battle. Dobra, tutaj mamy treasure map. Search in the area in the ocean of the... Oj, Minecraft mi się włączył jaki... In the southeast. Czyli southeast. Gdzieś tu to powinno być? No come on. Come on, come on. Te kwiatki mi przeszkadzają strasznie. Czyżby gdzieś tutaj? Czyżby w wodzie gdzieś? Nie, no nie. To gdzie to jest? South, czyli tutaj? Dobra, ludziska, nie znalazłem tego, mam nadzieję, że nie zapomnę tego wyciąć. Niestety nie wiem, gdzie to się podziało, ale myślę, że jednak. W sumie fajna przygoda, tak poszukać sobie skarbów, ale niestety tego skarbu nie znaleźliśmy. <laughs> Więc myślę, że przygoda z drewnianymi itemkami w Battle Towerze całkiem fajna. Dziękuję Ci, Olote, za komentarze. Dziękuję Wam również. Tutaj przeczytam wszystkich komentarzy. Znaczy nie wszystkich, tylko tych wszystkich niki, którzy pisali. Więc Kacper Kowal, bardzo Ci dziękuję. Olo T, bardzo Ci dziękuję. Dziękuję Ci Creeper Horde i levelowy PvP. Więc dziękuję Ci. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za te zadania. Także ja się z Wami żegnam. Myślę, że odcinek Wam się spodobał. Nie zapomnijcie o tym napisać. Nie zapomnijcie wyzwań i zadań pisać w komentarzach. Ale myślę, że w następnym odcinku jakieś małe wyzwanie albo zadanie od Was sobie wybiorę i wybudujemy jaką taką domek, bazę, coś takiego. Jeśli macie pomysły na ową domek czy tam bazę, to także zapraszam Was do pisania. Także dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Myślę, że odcinek Wam się spodobał, więc nie zapomnijcie o lajku i o udostępnieniu tam innym swoim kolegom, żeby więcej ludzi mnie oglądało, jeśli Wam się oczywiście chce. Więc nie zapomnijcie o dodaniu do ulubionych, skomentowaniu i tak dalej, i tak dalej. Dzięki, trzymajcie się, cześć, na razie, pa pa. Om nom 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 nom.